Siema, z tej strony Żółty, a to jest już trzeci odcinek serii Zza Winkla. Trzeci odcinek, jeśli chodzi o tą serię i w zasadzie trzeci, jeżeli chodzi o ten o odcinek na dwudziestego czwartego grudnia. Zza Winkla to jest trzeci z siód-, z siedem, siedmiu odcinków. Zza Winkla y, dawno nie było, bodajże nawet dwa miesiące już, ale było to spowodowane tym, że po prostu mi się nie chciało. <laughs> Tak w skrócie, przez te dwa miesiące chyba weszła tylko ta aktualizacja, albo jeszcze poprzednia dziewięć dwanaście, no ale yy, co mogę powiedzieć? Jakim czołgiem się będziemy zajmować? A oto będziemy się zajmować tym czołgiem L T W Z trzydzieści osiem, czyli co o nim sądzę, jakie są moje wrażenia tym pojazdem, czy go polecam, czy nie. Mm, więc może zacznijmy po prostu od początku, od tych danych, które mamy tutaj na prawo yy, pokazane, czyli wytrzymałość dwieście dwadzieścia to jest normalna wartość jak na te wszystkie czołgi, y, lekkie trzeciego poziomu, to jest taka, wiecie, y, dziesięć ton waży, moc silnika sto czterdzieści, no to jest tak średniawo, to jest tak, jedzie te trzydzieści pięć na godzinę, a prędkość maksymalna czterdzieści dwa, z górki tyle osiągnie, nawet więcej, ale no wiecie, prędkość obrotu trzydzieści osiem, no obraca się nawet spoko, pancerz kadłuba dwadzieścia pięć, nie odbija za często kadłub, no chyba że naprawdę jakoś mocno skontowani tu walniemy, ale wieża już coś tam odbija, bo ma pięćdziesiąt milimetrów z przodu i nieraz jak trochę obrócimy tą wieżę, to, to naprawdę coś idzie z tym skontować, albo po prostu jak walniecie w jarzmo, co jarzmo jest małe, widzę, ale no odbija czasami. Ym, co tu jeszcze mamy? Szybkostrzelność dwadzieścia pięć, to jest, tu za chwilę mu mówimy działo. Prędkość obrotu wieży trzydzieści dwa stopnie, no i to jest trochę minus, bo wieża się wolno obraca. W tych czechosłowackich czołgach wszystkich wolno jakoś się obraca ta wieża, nie wiem czemu. Zasięg widzenia trzysta trzydzieści, no to jest lajcik trzeci tier, to tam nie ma co mówić, i zasięg sygnału trzysta czterdzieści pięć metrów. No i dobra, zacznijmy sobie od działa. Yy, kaliber trzydzieści siedem milimetrów i to, uwaga, to jest magazynek. I po prostu to jest mój pierwszy taki prawdziwy magazynek, jeżeli chodzi o fota, bo ja francuskich czołgów nie robię, tylko jak pewnie widzieliście, same yy, radzieckie. No i w końcu się wziąłem za jakąś nową linię, no i to są czechosłowackie. Już mam piątkę Skodę T dwadzieścia cztery, ale jeszcze nie wymaksowana, dlatego ona nie będzie w tym odcinku za winkla. Yy, ale jeśli chodzi o trójkę, to ma trzy pociski w jednym pakiecie i czas przeładowania między jednym pociskiem to jest jedna sekunda, a czas pełnego przeładowania to właśnie pięć sekund. I średnia penetracja to jest osiemdziesiąt dwa. Na trzecich tierach to naprawdę przybija wszystko. Na trzecich tierach, na czwartych też we dwójkę przebijałem. A jeśli chodzi o piątki, no to już są problemy, problemy i trzeba tego golda załadować. Średnie uszkodzenia czterdzieści, to tak macie sto dwadzieścia, to już macie na wykończeniu kolejny czołg, bo wszystkie lighty, znaczy większość lightów właśnie trzeciego poziomu ma około dwustu hapsa, więc tak naprawdę na dwa magazynki macie y, jeden czołg, czyli dziesięć sekund jednego czołgu nie ma. Celność na sto metrów zero trzydzieści osiem, no to taka, no taka sobie. I czas celowania jeden siedem, to jest spoko nawet. Ale jeśli chodzi o celność, to naprawdę ten, te czechosłowackie wszystkie na razie do piątki, do tego jakie miałem, to wszystkie te kalafiory tak zwane rzucały. Gdziekolwiek macie skupiony na maksa celownik, to strzeli, strzelić nagle w prawo gdzieś za bardzo, w lewo, więc do big spotów się raczej nie nadaje. Yy, I co jeszcze mogę powiedzieć? Yy, moduły jakie miałem na tym czołgu, to ja modułów raczej nie kupuję na żadne czołgi. Jedyne co to na razie na tą Skodę, ale mówiłem to w kolejnym odcinku, możliwe Zza Winkla będzie. Yy, jeśli chodzi o ten czołg, to ja moduły dałem lornetę, siatkę i jeszcze skrzynia z narzędziami. To jest takie standardowe, jeśli mam jakiś czołg i po prostu nie chce mi się na nim kupować modułów. Yy, I co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego czołgu? No w zasadzie mm, na razie to jest mój najlepszy, najbardziej przy, naj, najprzyjemniejszy czołg z tych pięciu, które na razie miałem, od pierwszego do piątego, no bo powiedzmy sobie szczerze, Kolo Housenka rozegrałem nią jedną bitwę i, i od razu mi się odechciało. Tym L T W Z-em w ogóle nie grałem, po prostu z wolnego go przeszedłem. Yy, tym L T W Z-em, tym trzecim, no to teraz go omawiamy. Czwórka to jest po prostu takie gówno, <laughs> naprawdę to jest kupa niemiłosierna. No a piątka na razie stokowa, to nie mam co na razie mówić, yy, ale ponoć jest dobra, jedni mówią, że dobra, jedni, że zła, no to zobaczymy. Skoda T dwadzieścia pięć, no ponoć, ponoć ten magazynek robi swoje. Yy, T trzydzieści cztery sto to w ogóle nie wiem, widziałem go chyba dwa razy na randomku, ale stokowego. No i teraz jeszcze to nie wiem, na testowym grałem, chyba na testowym, tak? Czy coś mi się wydaje? Chyba na testowym grałem ten T V P i on był już fajny. Tymi już nie grałem, tymi wcześniejszymi, a Skoda T czterdzieści ponoć to jest też taki, taki średni, ale myślę, czy sobie nie kupi, bo trochę mam tego golda. I jak pewnie widzieliście Secret Santa, to przez to mam tyle golda, no straciłem, ale nieważne, to nie o tym odcinek. Tak więc teraz pokażę wam bitwę, jaką najlepszą zrobiłem na tym czołgu. To była druga bitwa właśnie. To już nagrana, a następnie będzie bitwa na żywo po prostu. Tak więc zapraszam do bitwy już nagranej. Ok, no to mamy bitwę właśnie tą nagraną i właśnie ciekawostka, to jest moja druga bitwa na tym pojeździe, ale pierwsza z tym magazynkiem. Jeszcze tam nie miałem chyba silnika albo radia, chyba radia. I jeszcze co warto powiedzieć, to jadę w Plutonie z Janiczkiem na tym samym pojeździe. On chyba wtedy magazynka nie miał. Tu mu właśnie, właśnie pokazywałem, że jak to ten czołg strzela. No i naprawdę trójkę sobie zostawiłem specjalnie, bo czołg mi się bardzo podoba. No i jak widzicie, Ja nie miałem wtedy radia wyekspionego, więc widzicie, jak to się ruszam. Mm, tak średnio, nie? Ale no, typowa miejscówka, żeby sobie zobac-, zobaczyć, czy coś tu przyjedzie, bo o, jest L T W Z. Zaraz zobaczymy, czy... No, wieżę wystaje. O, jakie lagi. No, czterdzieści trzy powyżej wylosowało, więc jest dobrze. No, Janiczek niestety <laughs> nie udało mu się w tej bitwie. Magazynek go zjadł. Ale zobaczymy, jak mi się tu uda. Jest L T W Z. Zeszło. No mówię, ten czołg naprawdę takie kalafiory nieraz strzela, że tu już tak próbowałem. O, wyjechałem trochę. Tam jeszcze z drugiej strony tak naprawdę mam pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć czołgów przede mną jest i jeszcze, nie, sześć, tam jeszcze ten H trzydzieści pięć stoi. No i patrzcie, i wieża naprawdę odbija. To trzeba naprawdę mieć trochę pecha, żeby, żeby ktoś nastrzelił i nie przebił. No ale odbijać odbija, naprawdę. Na swoich tierach, bo na piątkach no to tam nic, na czwórkach też raczej nie. Na razie tak jakoś niezbyt chętnie wyjeżdżają. Jest L T W Z. O, w wieżę trafiłem, też nie przebicie. Ludzie jeszcze na tych trójkach to nie wiedzą, że te L T W Z-y... Tu ładny strzał. L T W Z-y mają magazynki, więc wyjeżdżają na nie, jak strzelą raz. No ale patrzcie dalej. Jest L T W Z. Jeden strzał, jeden kill. O, no tutaj niestety nie wyszło. I weak spota pokazał, ale no widzicie, o, jarzmo odbiło, trzeba było wtedy strzelić ten wizjer. Tutaj ten L T W Z, tego się najbardziej bałem, dobrze, że tu się parę razy odbił. H trzydzieści pięć, jeden strzał, <laughs> jeden H P mu zostało. I tutaj no, na szczęście mnie tam chronili z tyłu. Już mam cztery fragi. No tu głupio wyjechał ten L T W Z. I tu z tyłu nagle, nie wiem skąd oni się tu nagle pojawili. pięć fragów już mam, czterysta pięćdziesiąt siedem obrażeń. dziesięć do dziesięciu. Tego Cruisera się bałem, bo on ma tego pompoma całego, on ma magazynek też. Ładuje on tam, nie wiem ile ładuje, dziesięć sekund nie czasem. pięć fragów, zaraz będzie, o, no mógł być szósty już, już mógł być szósty. Ten tu L T W Z to już mówię koniec, ale się odbiło dziwo. <laughs> No i dobra, szósty frag. Jeszcze dwa zostały, myślę sobie, może osiem będzie. Ale zobaczymy. Magazynek jest załadowany. No i tu tego się bałem, bo no widzicie te kalafiory wszystkie. Jednego pocisku brakowało właśnie tego poprzedniego. Jakbym strzelił wtedy, trafił to, no i mi go zdjął niestety. No ale cóż, no. Już nie będę im pisać, żeby mi zostawili, nie? Chociaż czasami tak robi i czasami to skutkuje.
Jest L T W Z ostatni. No i tu ten strzał znowu, te dwa strzały to były masakryczne. No mogłem zrobić nawet dziewięć fragów w tej bitwie, ale no niestety. Także zobaczymy jak w hangarze. No i dobra, jesteśmy już w hangarze. Niestety nie pokażę wam rezultatów bitewnych tamtej bitwy, ponieważ zapomniałem zrobić screenów. No ale widzieliście tam sześćset pięćdziesiąt damage'a, sześć fragów. No i to był mój najlepszy wynik i przez to dostałem M-kę na tym czołgu. No ale dobra. Mm. Skrzynkę naprawczą sobie wezmę tylko. Mam na obiekcie sto czterdzieści, o którym też będzie w Zza Winkla, bo naprawdę pojazd jest ciekawy, zwłaszcza z tym, y, działem. Ale to będzie później. Yy, no i dobra, ciśniemy. W ogóle jeszcze, yy, zapomniałem wam powiedzieć, bo mi się dobrze że teraz przypomniało. Przeczytam wam tylko dane pojazdy, ty, o, o co chodzi z tym czołgiem. Także czołg lekki rozwijany przez grupę projektantową C K D w trzydziestym ósmym roku. Wszedł do służby w Wehrmachcie pod nazwą Panzerkampfwagen trzydzieści osiem T. No tak, jest bardzo podobny do niego. Jest uznawany za najlepszy pojazd czechosłowacki. Wyprodukowano łącznie tysiąc czterysta pojazdów w ośmiu wersjach. No to... No tak, bo to jest ten P Z czwartego tieru. Nie, czwartego to jest N A, czy trzeciego, no tak. Bardzo podobny jest. Tylko że tamten nie ma magazynka chyba. No a ten ma i naprawdę ten magazynek robi swoje. No zapewne będzie na piątka, bo losuje naprawdę długo. No, dobra. Malinówka i czwórki. No na A M X czterdzieści muszę załadować golda. No i w zasadzie na niego tylko. Trochę mam tu tego golda, bo na czwórkach T B dwa to robią jednak pogrom. Przybliżymy sobie trochę. O. No i nie wiem, no ja bym najchętniej tutaj pokampił, bo mam lornetę i siatkę, nie? No dobra, to pojadę swoją miejscówkę i poczekamy. Najwyżej jak nic się nie będzie działo, to jakoś zmontuję ten film, żeby były jakieś najlepsze momenty z tego, co coś się dzieje. No to jest ten czołg trzeciego tieru. To nie wiem, jak on się... Wygląda naprawdę dziwnie, ale w H D jest chyba. No, w H D jest. No i widzicie, już maksymalny cały jest wszystko. Jedzie, nawet szybko rozpędza te trzydzieści na godzinę. trzydzieści pięć nawet. I widzicie, obecnie przeładowanie mam pięć sekund dwadzieścia sześć sekund. pięć sekund dwadzieścia sześć setnych. Co ja gadam. Yy, załogi tutaj mam zero procent na tych towarzyszach broni. Więc wiecie.
Na razie tu się załoga tworzy jeszcze. A że lighta żadnego premiuma czechosłowackiego nie ma, no to nie moja wina. Ale zostawię sobie go. Tak, wszyscy tutaj wolą stać jak ja. Ale spotować to nie ma komu. W ogóle ciekawe, że Arta jest y, najwyżej. Top tierem jest, to, to wszystkich tu ma na hita. Zwłaszcza M trzydzieści siedem, bo on ma dobre działo. A, Locust. Mm-hmm. O, P T siedem. No i widzicie, ta wieża naprawdę wolno się obraca w tym czołgu. A na czwartym tierze to jest już w ogóle masakra. Jest. Jeszcze sobie... O. Dobra. O, tam jest A M X, to już sobie Goldzisza załaduję, bo to na jego tą kaczuchę to naprawdę... O. On ma tak skontowane te pancerze. O, kolafior. Jak już mówiłem, że on naprawdę często to strzela te kalafiory. Ten tu co robi? Wyjedzie czy nie? Dobra, przeładujemy. Nie ma co. zero do trzech, jakaś lipa na razie. O, teraz patrzcie. No, on nie skupiony, to wiadomo. No i dobrze. O, z lewej. Aha, no to super. Także zobaczymy, jak będzie w hangarze, jak przyjdą wyniki bitewne. No i dobra, czołg wrócił. Bitwa była nader lipna, ale no <laughs> nie mam... O, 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 ładne panie, ale to nieważne. dwieście sześćdziesiąt siedem uszkodzeń to jest lipa na ten czołg, sto czterdzieści siedem, a nawet nie ma co tu gadać. Przez skapowanie wygrali. Yy, dwa robione prawie trzy tysiące. No nie, no, bitwa była lipna, no ale no niestety nie mogę więcej dzisiaj nagrać, bo po prostu mam mało czasu. Więc no... W poprzedniej tej bitwy nagranej widzieliście, że czołg jest wart uwagi. Mam na nim dwadzieścia bitew na oko. Yy, zaraz zobaczymy trzeci tier. Mhm, tu jest. No, dwadzieścia bitew.
Czołg na trzeci tier naprawdę mi się podoba, dlatego go zostawiłem zresztą, więc naprawdę go polecam. No ale bitwa mi nie, po prostu nie wyszła. Ale linia czechosłowacka, później jeszcze omówię, jak zrobię dziesiątkę, ale na razie z tej linii całej gdzieś, y, trójka mi się najbardziej podoba, więc naprawdę polecam. No więc to był trzeci odcinek z Zza Winkla. No więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia na polach bitwy. Cześć.